Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj na filmie piękne kiryski, które handlowo są nazywane jako czerwone. Po angielsku oczywiście nazwa red, po niemiecku rot. Te, które Państwo teraz widzą, no to są Corydoras CW010, tak zwane gold lasery. Tyle, że to nie są zwykłe gold lasery, ale ich forma hodowlana, uzyskana przez niemieckiego hodowcę. Z Niemiec też mam tutaj widoczne, widzą Państwo młode. Drugi gatunek, który można określić czerwony, on występuje taki w naturze też, to nie jest forma hodowlana. To są kiryski Corydoras similis, też forma określana jako red. Te kiryski występują tutaj właśnie na pierwszym planie jeden z nich. Tutaj mam ich więcej. I odpłynęły. W każdym razie te kiryski występują Corydoras similis red w Brazylii, w stanie Rondonia, w jednej rzece Rio Jamari i tylko w niej. W przyległych do nich, do tej rzeki, innych rzekach jest zwykła forma similisa, często nawet u nas spotykana obecnie w handlu. Natomiast ta jest spotykana tylko w tej jednej rzeczce Rio Jamari i ogólnie te ryby są bardzo trudno dostępne. Młode ryby, które Państwo widzą, pozyskałem też od niemieckiego hodowcy, który te ryby rozmnożył niedawno, no i z dosyć dużym powodzeniem mu to się udało, tak więc ja też szczęśliwie od niego te ryby przywiozłem. Piękna ryba z charakterystycznym odcieniem. Tak więc to jest takie akwarium, gdzie są ryby na razie obu gatunków. Są to ryby młode, które na pewno w najbliższym czasie nie przystąpią do tarła. No to trzeba jeszcze poczekać przynajmniej kilka miesięcy i to bardziej kilkanaście. Natomiast dobrze funkcjonują nie w akwarium. Jak widzą Państwo, jest to akwarium, które ma ponad półtora, znaczy prawie 1,5 metra długości, głębokość pół metra, czyli bardzo duża powierzchnia dna, co jest oczywiście bardzo istotne w przypadku kirysków. Na dnie delikatny biały piaseczek o najdrobniejszej fakturze.
Jest to niezbędny element przy hodowli kirysków. Jeżeli tego piasku nie ma, no to wtedy bardzo często zapadają one na choroby bakteryjne pyska, gdzie tracą wąsiki. I oczywiście z punktu widzenia hodowlanego, a też oczywiście zdrowia ryb, ale też z punktu widzenia hodowlanego jest to ogromny problem, no bo te ryby biorą te elementy, te części ciała ryb biorą udział w rozmnażaniu również. Tu Państwo widzą na termometrze dwie młode, dawniej była to nazwa Sturisoma festivum, obecnie po rewizji Sturisoma tichtis festivus. Tak więc tutaj są dwa młode osobniki, które akurat w tej chwili sobie przyczepione są do cyfrowego termometra. Oczywiście widzą Państwo szczepiony mech dla ozdoby, w tym wypadku nie ma tutaj innej funkcji w tym akwarium w tej chwili. Tradycyjny pomiar temperatury za pomocą szklanego termometru. No i to widzą Państwo kiryski obu omawianych gatunków. Podkreślam, Corydoras CW010 red to jest forma hodowlana goldów, natomiast similisy, odmiana red, to jest forma, która występuje w naturze w jednej rzece Rio Jamari w stanie Rondonia w Brazylii. Mimo to są ryby dosyć podobne, tak więc widać, że być może ta forma similisów jest taką formą mutacji, która się utrwaliła w naturze. Natomiast ta druga oczywiście tych CW10, no to nie znalazłem materiałów, żeby kiedykolwiek takie w naturze zostały odłowione. Oczywiście ryby bardzo atrakcyjne wizualnie, jak na kiryski szczególnie. Dziękuję bardzo Państwu.